Witam Państwa serdecznie na drugiej w dniu dzisiejszym konferencji prasowej. O tyle ciekawej, o tyle istotnej, że poznamy pierwsze dane frekwencyjne. Z prawdziwą przyjemnością przedstawiam. Przewodniczący Państwowej Komisji Wyborczej pan sędzia Sylwester Marciniak, członek Komisji Państwowej Komisji Wyborczej pan Arkadiusz Pikulik, członek Państwowej Komisji Wyborczej pan Dariusz Lasocki i szef Krajowego Biura Wyborczego, sekretarz komisji pani minister Magdalena Pietrzak. Panie przewodniczący, proszę o zabranie głosu.
Dziękuję. Proszę Państwa, wybory to święto demokracji. Tegoroczne wybory odbywają się w cieniu koronawirusa, ale jeżeli chodzi o kwestię frekwencji, Państwowa Komisja Wyborcza ma dobre, a nawet można powiedzieć bardzo dobre wiadomości. I przedstawię Państwu komunikat Państwowej Komisji Wyborczej z dnia dwudziestego ósmego czerwca dwa tysiące dwudziestego roku o liczbie osób ujętych w spisach wyborców oraz liczbie wyborców, którym wydano karty do głosowania do godziny dwunastej w wyborach prezydenta zarządzonych na dzień dwudziestego ósmego czerwca. Po pierwsze, zbiorca, zbiorcza informacja w skali kraju. Państwowa Komisja Wyborcza na podstawie danych otrzymanych od dwudziestu pięciu tysięcy czterystu dwudziestu trzech obwodowych komisji wyborczych na ogólną liczbę dwudziestu pięciu tysięcy czterystu dwudziestu trzech, czyli podkreślam sto procent komisji obwodowych, informuje, że w wyborach prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej według stanu na godzinę dwunastą w dniu dwudziestego ósmego czerwca dwa tysiące dwudziestego roku po pierwsze, liczba osób uprawnionych do udziału w wyborach, to jest liczba osób ujętych w spisach wyborców w obwodach, z których otrzymano dane, wyniosła dwadzieścia dziewięć milionów pięćset dwadzieścia sześć tysięcy pięćset trzydzieści trzy osoby. Wydano kart do głosowania siedmiu milionom sto dziewięciu tysiącom osiemset trzem osobom uprawnionym, co stanowi dwadzieścia cztery przecinek zero osiem procent w stosunku do liczby osób uprawnionych do udziału w tych wyborach. Po drugie, jeżeli chodzi o zbiorcze informacje według województw, przedstawię trzy najwyższe i trzy najniższe. Jeżeli chodzi o najwyższą frekwencję, to w tej chwili województwo mazowieckie dwadzieścia sześć przecinek trzydzieści sześć procent. Drugie województwo małopolskie dwadzieścia pięć przecinek trzydzieści dwa procent. I trzecie miejsce zajmuje województwo podlaskie dwadzieścia pięć przecinek szesnaście procent. I dla odmiany trzy województwa, które najniższą frekwencję.
Ostatnie y, miejsce zajmuje województwo opolskie dwadzieścia przecinek sześć procent. Przedostatnie miejsce województwo świętokrzyskie dwadzieścia dwa przecinek trzynaście procent i trzecie miejsce od końca województwo lubuskie dwadzieścia dwa przecinek sześćdziesiąt pięć procent. Jeżeli chodzi o zbiorczą informację w wybranych miastach, to proszę Państwa, najwyższa frekwencja Warszawa dwadzieścia dziewięć przecinek pięćdziesiąt dziewięć procent. Drugie miejsce Zielona Góra dwadzieścia osiem przecinek pięćdziesiąt osiem procent i trzecie miejsce Toruń dwadzieścia osiem przecinek czterdzieści dwa procent. Należy podkreślić, że w zasadzie we wszystkich tych większych miastach frekwencja wyniosła powyżej dwudziestu procent. Ostatnie miejsce zajmuje Gdańsk dwadzieścia dwa przecinek jedenaście procent. Przedostatnie miejsce Katowice dwadzieścia pięć przecinek dziewięćdziesiąt dwa procent i trzecie miejsce od końca Lublin dwadzieścia sześć i pięć dziesiątych procent. W stosunku do liczby uprawnionych najwięcej wyborców wzięło udział w głosowaniu w mieście, w miejscowości Krynica Morska. To już tradycyjnie, przypominam, pięć lat temu była podobna sytuacja, powiat nowodworski, województwo pomorskie i tutaj frekwencja wyniosła pięćdziesiąt trzy przecinek trzydzieści jeden procent. W stosunku do liczby uprawnionych najmniej wyborców wzięło udział w głosowaniu w gminie Lasowice Wielkie, powiat kluczborski, województwo opolskie i tu w tym przypadku frekwencja wyniosła trzynaście przecinek zero osiem procent. Jeżeli chodzi o porównanie z poprzednimi wyborami, proszę Państwa, w wyborach odbywających się w dwa tysiące piętnastym roku, w wyborach prezydenckich, wówczas frekwencja na godzinę dwunastą wyniosła czternaście przecinek sześćdziesiąt jeden procent. Przypominam, obecnie dwadzieścia cztery przecinek zero osiem procent, ale i tak od roku dwa tysiące piętnastego była tendencja wzrastająca, jeżeli chodzi o frekwencję. W ubiegłym roku w wyborach parlamentarnych do Sejmu i do Senatu o godzinie dwunastej frekwencja wyniosła osiemnaście przecinek czternaście procent. Także to jest jedna dobra wiadomość. Jeżeli chodzi o kwestie incydentów, które zdarzają się w okresie wyborów, trzeba przyznać, że są one nieliczne. Można stwierdzić, że mniej jak zwykle. Mogę tylko uzupełnić, jeżeli chodzi o kwestię przewodniczącego komisji w Toruniu, lat dwadzieścia siedem, znajdował się pod wpływem alkoholu. Wynik badania jeden przecinek trzydzieści jeden miligrama, czyli w promilach to jest dwa przecinek sześćdziesiąt dwa procent. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Pani minister Magdalena Pietrzak? Nie. W takim razie przechodzimy do pytań. Jeżeli macie Państwo pytania, bardzo proszę. Małgorzata Telmińska.
Mam pytanie dotyczące województwa podlaskiego, biorąc pod uwagę no, cały czas tą sytuację. Widzę na mapie, że ta frekwencja tak czy siak jest dosyć wysoka, dwadzieścia trzy osiemdziesiąt, podkarpackiego, tak, osiemdziesiąt osiem.
Podkarpackiego.
Jak rozumiem, cały czas pytamy, czy nie ma zgłaszanych albo czy są zgłaszane z tamtego województwa problemy dotyczące dotarcia do lokali wyborczych, ale mam też pytanie o pojawiające się informacje na przykład z Zakopanego o nieostemplowanych kartach, które wrzucono do urny. Czy te głosy będą w takim razie nieważne? Zabrakło tam czerwonej pieczęci, czy to znaczy, że głosy są nieważne?
Jeśli chodzi o województwo podkarpackie, nie zmieniło się, nie mamy żadnych informacji, żeby tam były problemy, problemy z dotarciem do, do lokali wyborczych. Natomiast jeśli chodzi o Zakopane, też, też takiej informacji nie, nie, nie otrzymaliśmy jeszcze z Okręgowej Komisji Wyborczej. Oczywiście ona może gdzieś tam wpłynąć, bo pewnie dziennikarze mają bezpośrednio z lokalu, to, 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 to szybsza droga. Nie wiem, czy chodzi o to, że tam nie ma czerwonej pieczęci, czyli że jest zielona bądź niebieska, bo nie wiemy dokładnie, o, jaki jest stan faktyczny. Czy chodzi o to, że są nieostemplowane karty. No jak wiadomo, i w poprzednich wyborach mieliśmy takie sytuacje i jak dobrze pamiętam, to również w Zakopanem mieliśmy taką sytuację, że, że komisja na początku wydawała przez jakiś czas nieostemplowane karty, dopiero któryś z wyborców to zauważył, więc nie wiem, czy to jest kwestia po prostu sklejenia karty i nieostemplowania pojedynczej jakiejś jednej czy, czy kilku nawet, czy to jest kwestia tego, że, że komisja w ogóle zapomniała opieczętować. Ale no w, ka- w każdym takim przypadku potem, no, ewentualnie jeżeli by miały być jakieś z tego tytułu protesty, to zawsze sąd będzie rozpatrywał konkretną sytuację.
Proszę bardzo.
Aneta Oksiuta, Polska Agencja Prasowa. Ja mam trzy pytania do szanownej komisji. Pierwsze pytanie, czy można rozumieć, że to jest rekordowa frekwencja na tę godzinę w ciągu ostatnich lat? Czy tak to można interpretować?
Jeżeli chodzi o kwestię frekwencji, to faktycznie można uznać, że jest to rekordowa w historii wyborów, ostatnich przynajmniej, ale nawet porównując lata dziewięćdziesiąte, świadczy, że ta frekwencja, jeżeli będzie się tak rozwijała w kolejnych godzinach, to będzie najwyższa.
Drugie pytanie, jest to informacja nieoficjalna. Otóż w jednym z warszawskich, z warszawskiej komisji jednego z okręgów doszło do śmierci jednego z wyborców. Chciałam zapytać się, czy to jest informacja prawdziwa? Jeżeli tak, to co dalej w tej sytuacji? Czy państwo coś wiecie na ten temat?
Znaczy, przyznam się, że ta informacja jeszcze dotychczas nie dotarła do Państwowej Komisji Wyborczej. Natomiast pamiętam niestety, że tego typu sytuacja zdarzyła się w roku dwa tysiące piętnastym właśnie w czasie wyborów prezydenckich. Mam nadzieję, że, że to nie okaże się prawdą, ale gdyby się okazało, no to zawsze czynności podejmuje obwodowa komisja wyborcza, kwestia karetki, ewentualnie tych dalszych czynności. Natomiast no nie sądzę, że ewentualnie oczywiście będzie podejmowała decyzję obwodowa komisja wyborcza i komisarz wyborczy, żeby było to podstawą do przedłużenia ciszy wyborczej, bo z punktu widzenia wyborów jest najistotniejsze to, żeby każdy miał możliwość oddania głosu. I nawet gdyby taka sytuacja miała miejsce, to mam nadzieję, że każdy, który znajduje się w spisie wyborców w tej obwodowej komisji wyborczej, będzie miał możliwość oddania głosu do godziny dwudziestej pierwszej.
Już ostatnie pytanie. Niektórzy z polityków, oddając głos dzisiaj, mówią wprost, na którego kandydata należałoby zagłosować. Czy według komisji jest to złamanie ciszy wyborczej, czy nie? Dziękuję.
Proszę Państwa, my wielokrotnie Państwowa Komisja Wyborcza, ale również Krajowe Biuro Wyborcze informuje, że jeżeli ktokolwiek ma wątpliwości, czy dany czyn podpada pod przepisy związane z wykroczeniami, z wyborami, czy ewentualnie przestępstwem, to do oceny tego typu zdarzenia to są tylko uprawnione organy ścigania, czyli policja i prokuratura. Jeżeli ktokolwiek ma takie wątpliwości, może oczywiście złożyć zawiadomienie do odpowiednich organów.
Czy macie Państwo jeszcze pytania? Proszę bardzo.
Dzień dobry jeszcze raz, Monika Gałązka, T V P Info. Ja bym chciała zapytać też o informację Polskiej Agencji Prasowej mówiącą o tym, że w jednej z komisji w Warszawie na Białołęce miała być mierzona temperatura tym, którzy wchodzą, by zagłosować. Czy takie działania są dopuszczalne i czy jeszcze jakieś sygnały właśnie w tym kontekście do państwa docierają? Dziękuję.
Tak, otrzymaliśmy taką informację. Ta informacja została od razu przekazana do Urzędu Miasta Warszawa, ponieważ, no mówię, za obsługę obwodowej komisji odpowiadają gminy, wójtowie, burmistrzowie, prezydenci.
I z pewnością tam została interwencja podjęta, ponieważ nie ma takich procedur, nie ma takiego obowiązku, nie, nie ma takiej możliwości de facto, żeby zmuszać wyborców, żeby mierzyli temperaturę. No to, to jakaś, jakaś osoba, która, która obsługiwała tam lokale, tam były dwa lokale wyborcze, że, że to była no, jakaś inicjatywa oddolna tej osoby, ale, ale już zwrócono jej uwagę i, i zaprzestała tego.
Czy są jeszcze jakieś pytania? Jeżeli nie ma, to dziękuję Państwu serdecznie. Do zobaczenia na kolejnej konferencji o godzinie osiemnastej trzydzieści. Dziękuję bardzo.